Dla mnie to się wzięło z tego, że ja stanąłem pod drzewem, pod którym zawsze przechodzę, w Parku Narodowym, obok którego mieszkam. I ja sobie wtedy uświadomiłem, że pod tym drzewem będzie mógł stać mój syn ze swoim dzieckiem i ono cały czas tutaj będzie. I ja wtedy uchwyciłem taki element tej ponadczasowości lasów. Lasy, które w mediach są sadzone, gdzie ktoś mówi, że my co roku sadzimy 500 milionów lasów, drzew rocznie, to są lasy na deski. To nie jest coś, co dotrwa do wieku dojrzałego.
Na tym kanale chcę dzielić się z Wami wiedzą na temat ubioru, stylu i świadomych zakupów. Jestem związana z branżą mody, ale nie chcę tym samym przyczyniać się do konsumpcjonizmu, ponieważ nie jest on zgodny z moimi przekonaniami i wartościami. Zaczynając od zeszłego roku, kiedy przez 365 dni nie kupiłam sobie ani jednego nowego ubrania, chciałam w tym roku również zrobić coś większego, coś, co w dłuższej perspektywie przyniesie dla nas wszystkich namacalne korzyści. Długo zastanawiałam się, co może to być i wspólnie z Jarkiem wpadliśmy na pewien pomysł. Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja mam na imię Zosia i dzisiaj mam dla Was taki trochę wyjątkowy odcinek, dlatego że jak wiecie, na tym kanale głównie mam poradniki dotyczące stylu, zakupów, ubioru. Natomiast dzisiaj mam o tyle wyjątkowy odcinek, że chciałabym się z Wami podzielić pewną inicjatywą, pewnym projektem, którego się podjęłam i opowiedzieć Wam o nim samym, trochę dlaczego się tego podjęłam i dlaczego dla mnie jest to takie ważne, więc serdecznie zapraszam. Zacznę od tego, że kto z Was mnie śledzi już od dłuższego czasu, to wiecie, że w 2019 roku stworzyłam swoją markę Ansin. Marka Ansin początkowo miała mieć wyłącznie cieliste podkoszulki dla mężczyzn, których po prostu brakowało na rynku. Ja jako stylistka wiedziałam, że mężczyźni tego potrzebują, bo moi klienci, Wy też w komentarzach pytaliście o nie, a takich koszulek po prostu brakowało. Więc stworzyłam takie bieliźniane podkoszulki z mikromodalu, które świetnie zresztą przyjęliście. Później z miesiąca na miesiąc, jak się rozwijaliśmy, to wprowadzaliśmy kolejne produkty. Taką decyzję podjęliśmy, że będziemy wprowadzać produkty basicowe, takie ponadczasowe, które przydadzą się niemalże każdemu w szafie. Jak tak się rozwijaliśmy, to oczywiście cieszyliśmy się bardzo z tego powodu, ale ja cały czas zadawałam sobie takie pytanie, czy na pewno moja marka rozwija się w sposób zrównoważony. I teraz, żeby odpowiedzieć na to pytanie, czy rozwija się w sposób zrównoważony, trzeba by zdefiniować, co to znaczy sposób zrównoważony. Co ciekawe, powiem Wam, że w modzie takie pojęcie jak zrównoważony nie ma swojej definicji, więc tak naprawdę każda marka może to na swój sposób interpretować. Kiedy zajrzymy do definicji zrównoważony rozwój, to mamy takie wytyczne dotyczące tego, że zrównoważony rozwój to to, że marka rozwija się, gospodarka czy przemysł się rozwija jednocześnie z poszanowaniem dla środowiska i dla społeczeństwa. My, tworząc markę Ansin, mieliśmy wytyczne od początku, takie, których się trzymamy, bo ja, kto z Was mnie śledzi dłużej, to wiecie, że też interesuję się tą drugą stroną mody, a więc tym też, że ona wpływa na środowisko, że moda to jest drugi na świecie największy truciciel naszej planety. W związku z czym wiecie, że u mnie na kanale nie ma ani porad o najnowszych trendach, ani jakichś mikrotrendach, ani jakichś takich rzeczy, bo po prostu w moim przekonaniu to wyłącznie napędza konsumpcjonizm, a ubrania można kupić sobie takie, w których można przez lata chodzić, zresztą można też kupować w second handach i wielu innych miejscach. Kto z Was śledzi mnie regularnie, to doskonale wiecie o tym. Tworząc tą markę, cały czas sobie zadawałam pytanie, czy rzeczywiście my działamy w sposób zrównoważony. I oprócz takich wytycznych, które mamy w marce Ansin, a więc, że produkujemy rzeczy, które są proste, jakościowe, które są ponadczasowe, tak? Czyli że przez, nie wiem, 10 lat temu i za 10 lat nie wyjdą z mody, nie są takim efektem wow, który nam się teraz podoba, a zaraz już coś innego szukamy wow. Oczywiście stawiamy na to, żeby były w Polsce produkowane, więc nie ma transportu między kontynentami, ograniczamy w ten sposób CO2 i tak dalej. Na niektóre z naszych dzianin mamy też świetne certyfikaty. Dbamy o to, żeby chociażby kto z Was kupił nasz produkt, to wiecie, że nie ma tam żadnych jakichś zbędnych metek, folii i tak dalej. To wszystko ograniczyliśmy praktycznie do zera. Natomiast tak jak mówię, dla mnie to było wciąż mało i zastanawialiśmy się, co możemy takiego jeszcze zrobić, żeby mieć taką pewność, że marka Ansin rozwija się w sposób zrównoważony. Zastanawialiśmy się, co jako młoda marka jesteśmy w stanie wprowadzić i trafiliśmy na Fundację Las na Zawsze. Czym jest Fundacja Las na Zawsze? To jest fundacja, która nas w szczególności ujęła i zaciekawiła i dlatego chcieliśmy, żeby nasze drogi się spotkały. Fundacja ta zajmuje się wykupywaniem terenów, na które wchodzą ekolodzy i te tereny są po prostu oddawane naturze. Czyli dosłownie kupują tereny, w których na przykład czasami w zależności od tego, jaka jest potrzeba tam danego terenu, albo naturalnie oddają to naturze, żeby tam nic nie powstało, żebyśmy tam żadnego betonu ani nic nie wstawili, ani nikt nie wstawił, albo po prostu są sadzone lasy po to, żeby właśnie jeszcze odbudowywać tę naturę.
100 razy jesteśmy inni niż lasy gospodarcze albo lasy państwowe, bo po pierwsze sadzimy 10 razy mniej. Te rośliny na terenie, którym my się zajmujemy, mają więcej przestrzeni, w związku z tym nie pędzą do słońca, tylko powoli rozbudowują się też na grubość, budują systemy korzeniowe i tworzą się po prostu mocniejszymi.
Ja myślę, że to jest w ogóle trend przyszłości, tak? Żebyśmy my jako ludzie, jako grupy, jako firmy, żebyśmy mieli odpowiedzialność społeczną, tak?
I przestali udawać, rżnąć głupa, nie?
Bo tak. I przestali
Że problemu nie ma.
<laughs>
zwalać jakby odpowiedzialność na kogoś innego, ktoś inny się tym zajmie. No jakby musimy się tym niestety wszyscy zająć, nie?
Jasne.
Ale to, co jest też bardzo istotne, to jest to, że Wy też jesteście naszą tubą na świat, tak? My możemy mówić o lasach do waszych, dzięki wam, do waszych ludzi.
Dzięki Wam, tak.
Jako taką ciekawostkę opowiem Wam, co dowiedziałam się właśnie poznając osoby z Fundacji Las na Zawsze, czego ja na przykład nie wiedziałam, być może Wy wiedzieliście, ale dla mnie na przykład było odkrywcze, że to nie jest tak, że jest las, to już jest super, że jest las. Ważne jest też, co rośnie w tym lesie, jak tam rośnie, jak to jest wszystko zagospodarowane. Na przykład też nie wiedziałam o tym, więc z Wami się tym dzielę, że w Polsce 70% lasów to są lasy iglaste, które w dłuższej perspektywie wcale niekoniecznie są najlepszym rozwiązaniem, że brakuje u nas na przykład dębów czy grabów, takich drzew liściastych i Fundacja właśnie Las na Zawsze zajmuje się tym, żeby też sadzić takie odpowiednie drzewa i dbać o to, żeby rozwijały się natura w odpowiedni sposób.
U nas jest tak, że sosna, którą została wprowadzona praktycznie na terenie całego kraju, jest takim gatunkiem, który dzisiaj stanowi coraz większe zagrożenie. Jak popatrzycie na większość polskich lasów, to one są monokulturami podwójnie. Tam jest gatunek monokulturowy, ten sam, i wiekowo one są wszystkie w tym samym wieku. I efekt jest taki, że te lasy są potwornie narażone na pożary. Słyszeliście kiedyś o pożarze Puszczy Białowieskiej albo jakiegokolwiek innego naturalnego lasu?
Aha.
Takie rzeczy się nie zdarzają. My się boimy pożarów, bo mamy monokultury bardzo podatne na suche okresy klimatyczne. Wiecie, sosny to są takie drzewa, które nie przetrzymują wilgoci, słońce dociera też do podszytu, do tej warstwy przy gruncie.
Nie przytrzymują wilgoci.
Który jest suchy.
Robi się to suche, po czym mamy po prostu sytuację, w której zapala się coś na dole, mamy pnie, które są w sosnach, tak, trochę jak zapałki, ale one też są pełne olejków, które palą się trochę lepiej niż w drzewach liściastych.
Zapałkami. Aha.
No i tak, i my się spodziewajmy tego, że nasze lasy, tak jak już się pali Australia, jak się pali Francja, nasze też się zaczną palić, jak u nas te okresy suche będą się wydłużały.
I co my takiego robimy z Fundacją Las na Zawsze? Podjęliśmy taką decyzję, że od dzisiaj, a więc od publikacji tego odcinka, 1% z przychodu brutto jest przesyłany co miesiąc na Fundację Las na Zawsze. Co to dosłownie oznacza? Że im nasza marka Ansin będzie się bardziej rozwijać, tym więcej ziemi będzie oddawanej naturze. Wiecie, że to nie jest tak, że my jesteśmy idealną marką jako Ansin, my też nie nazywamy się marką ekologiczną, bo słowo ekologiczne niesie za sobą ogromną odpowiedzialność i tak też nie nazywamy siebie. Dążymy do tego, żeby robić to jak najbardziej w sposób zrównoważony i taka współpraca z Fundacją Las na Zawsze jest jednym z kroków, które wprowadzamy do marki. Mamy też jeszcze inne plany, ale to dopiero o nich mogę Wam opowiedzieć, jak już to zrealizujemy, tak jak ten krok, który właśnie dzisiaj rozpoczynamy. Moim takim marzeniem jest to, żeby spotkać się z Wami za około rok, jak już wykupimy te tereny wspólnie, w sensie Fundacja Las na Zawsze wykupi te tereny, to żeby mieć taki swój ansinowy las, a więc żebyśmy my się spotkali, jeśli ktoś z Was będzie chciał się w to zaangażować, żeby właśnie zrobić takie sadzenie lasu. Dla mnie to jest o tyle też ważne, decydując się na współpracę właśnie z Fundacją Las na Zawsze, że wiem, że też wiele drzew, które są w mediach sadzone, niekoniecznie są drzewami, które są oddane później naturze. Czasami są to po prostu lasy przemysłowe, a więc coś jest posadzone, a później i tak jest ścięte na przemysł.
Lasy, które w mediach są sadzone, gdzie ktoś mówi, że my co roku sadzimy 500 milionów lasów, drzew rocznie, to są lasy na deski. To nie jest coś, co dotrwa do wieku dojrzałego. I stąd się pojawiło marzenie pod tytułem Lasy na zawsze, żebyśmy my zostawili coś po sobie, co nasze praprawnuki, jak będą chciały, no to niech se zrobią, znaczy niech zetną, nie? Ale niech po prostu zobaczą, że my zostawiamy coś z myślą o tych pokoleniach, których my nigdy nie zobaczymy. I dla mnie to jest niezwykle poruszające. Dla mnie to jest coś, co sprawia, że ja dostaję ekstra punkty do życia, do energii. I dzisiaj mam po prostu ogromną ochotę zrobić to tak, żeby tych lasów było jak najwięcej.
Wiem, że działając w tym nurcie i działając wspólnie właśnie z fundacją, będziemy rzeczywiście oddawać i w sposób namacalny przyczyniać się do tego zrównoważenia dla planety. Więc jeszcze raz powiem, że nie jesteśmy idealną marką, nie chciałabym, żeby to tak wybrzmiało. To jest po prostu jeden z kroków, który wprowadzamy i wierzę, że nam się uda właśnie ten las wspólnie wybudować, mam nadzieję. I też chcę dodać, że to nie jest jednorazowa akcja, to nie jest akcja na wybrane produkty, czy wiecie, akcja, żeby było o tym głośno. Po prostu taką decyzję podjęliśmy, chcemy długofalowo podjąć taką współpracę i no, to nam daje też takie poczucie, że wiecie, my się rozwijamy, ale też robimy coś dobrego dla planety. To taki trochę inny odcinek niż zwykle, więc podzielcie się w komentarzu, czy Wy macie jakieś takie swoje też przemyślenia dotyczące tego, żeby właśnie działać czy rozwijać się w sposób zrównoważony, albo może macie jakieś swoje też takie nawyki, które wprowadzacie do życia krok po kroku, do tego, żeby właśnie bardziej dbać o planetę, czy działać w taki sposób, żebyśmy wspólnie po prostu w sposób zrównoważony się rozwijali. Także dajcie znać w komentarzu. A ja tymczasem się z Wami żegnam i już Was teraz zapraszam na odcinek, który będzie za tydzień. Za tydzień już będą porady o modzie, także serdecznie Was zapraszam.